Panie Przewodniczący, jeszcze o PFRON, dofinansowanie.
Jeśli chodzi... Tak, już tłumaczę. W tym punkcie to było wszystko. Jeśli chodzi o PFRON, specyfika kwot, dzięki którym możemy uniknąć składki na PFRON, podstawowym wymogiem możliwości odliczania tych kwot jest brak zaległości, jeśli chodzi o zobowiązania publiczno-prawne, czyli tutaj między innymi nasze zobowiązania, które powstały z powodu zaległości w ZUS-ie, niestety powodują to, że tracimy tą składkę i niestety bez terminowego zabezpieczenia tych kwot i bez zaległości w publiczno-prawnych tej kwoty nie możemy w żaden sposób odzyskać, chociaż spełniamy wszystkie wymogi. I tu zaś sytuacja spółki, która jest spowodowana w głównej mierze działaniami niedostatecznego poziomu refinansowania kosztów, które ponosimy ze względu na zabezpieczenie mieszkańców tego terenu, powoduje to, że lawinowo tracimy kolejne kwoty. Między innymi w zestawieniu, które zostało Państwu przekazane, po to jest wyszczególnienie tego PFRON-u, bo to jest bardzo istotne, że tylko stabilna sytuacja spółki i płynność finansowa zapewnia tak naprawdę dodatkowe benefity. Dodatkowymi benefitami również nie tylko jest brak, tutaj utracenie braku odpisu na PFRON, ale również brak możliwości starania się o niektóre dodatkowe środki zewnętrzne. Także ta sytuacja braku stabilności ma szersze konsekwencje. I tutaj, jeśli chodzi o działalność zespołu spółki, to na chwilę obecną brak jest możliwości pozyskania tych środków z PFRON-u.
Dziękuję bardzo panu. Udzielam głosu pani radnej Emilii Świątek.
Panie Prezesie, dziękuję za wyczerpującą wypowiedź. Pozwolę sobie, oczywiście bardzo się cieszę z przedstawienia swojej ścieżki zawodowej, dziękuję, ale pozwolę się odnieść do wypowiedzi dotyczącej oddziału ginekologiczno-położniczego i nie zgodzić się z tym. Wiem, że tutaj prawo ekonomii jest ważne, ale zabrakło jest niestety takiego ludzkiego, emocjonalnego podejścia do sprawy.
Po prostu odnoszę cały czas wrażenie, że zamknięcie oddziału, jakie by to miało być efekty lepsze dla PCM-u, to było zrobione po prostu za szybko. Dla mnie, osoby z zewnątrz, radnej, reprezentujących społeczeństwo, jest nie do pomyślenia, żeby z dnia na dzień zamykać prosperujący na minusie, wiemy w tej chwili, oddział, ale pracujący, gdzie potrzeba, gdzie kobiety rodziły, gdzie była fantastyczna opieka, fantastyczna rodzinna atmosfera, a te kobiety, które były, miały terminy, miały mieć jakieś cesarki, nagle w jednym dniu były wysyłane do innych, wręcz szantażowane, z tego co wiem, wysyłane do innych szpitali, bo nagle został zamknięty oddział. Rozumiem, jeżeli trzeba ten oddział zamknąć, to trzeba to zrobić z głową. Po prostu to jest niemożliwością, żeby tak postawić społeczeństwo nasze, wołowskie nie tylko, w myśl środach. To jedno. Poza tym, no, mówię, stoi sprzęt, stoją, nie pracują położne w swoim zawodzie, wszystko jest zamknięte. Pytanie, do kiedy? Do kiedy to będzie trwało? Płynności nie osiągnie się chyba nigdy w tej spółce, prawda? Miejmy nadzieję, że może się uda, ale jak sądzę z pana wypowiedzi, to jest bardzo ciężko. I jeszcze dodam, uważam, że po prostu, jeśli chodzi o oddział ginekologiczno-położniczy, jakoś tak nikt się nie przyłożył do tego. Zamknąć, z ludzi sponiewierać, kobiety niech sobie idą do ZOL-u i my umywamy ręce. Dziękuję, to tyle.
Dziękuję bardzo Pani. Czy pan prezydent chciał się odnieść? Naciskam się.
Rozumiem Pani opinię, bo tak to traktuję. Na pewno jest ona też zbudowana poprzez przekaz, który został Państwu jednostronnie przekazany. Brak odpowiedzialnej decyzji, czy też brak przygotowania jest również opinią. Pragnę podkreślić, że sytuacja oddziału ginekologiczno-położniczego nie była niczym ani spontanicznym, ani niczym nieoczekiwanym. Były bardzo długie starania tego, żeby oddział nie został zawieszony. Trwały rozmowy zarówno z kadrą medyczną, żeby tutaj całą tą sytuację zrozumieć, trzeba poznać genezę w ogóle problemu zawieszenia oddziału ginekologiczno-położniczego. Problem zawieszenia oddziału ginekologiczno-położniczego wynikał między innymi z braku dostępności kadry medycznej i Braku kadry medycznej również neonatologów. Problem, który wyniknął, był spotęgowany roszczeniami grupy lekarskiej ginekologów, którzy nie chcieli podejmować dalszej współpracy, jak i jednostronnie chcieli zerwać kontrakty lekarskie, które mieli z nami zawarte na obecnych stawkach. Podnosili argumenty tego, że te stawki są dużo wyższe w innych miejscach pracy, które są im proponowane i takie stawki w różnych szpitalach z powodu braku dostępności kadry medycznej rzeczywiście są bardzo zróżnicowane. Jest rozstrzał nieraz 100% nawet w kwestii tego, co dany szpital może tej kadrze zaproponować. Ale tutaj pomimo problemów, które zasygnalizowali ginekolodzy i zwrócili uwagę na poziom wynagrodzeń, nie było tylko spełnienie tych oczekiwań pomimo braku dostępności środków finansowych i też to, o czym zaraz powiem w dalszej kolejności, braku jakiejkolwiek stabilności sytuacji finansowej, między innymi to, na co zwróciła Pani uwagę, brak odpisu na PFRON to jest jedna sprawa, ale brak zapłacenia składki ZUS-owskiej, jeżeli ona przekroczy 3-miesięczną zaległość, jest równoznaczne z tym, że osoba zarządzająca daną spółką musi zgłosić wniosek o upadłość. Wniosek o upadłość nie wiąże się tylko z tym, że jest on zgłoszony do sądu, jest rozpatrywany, jest przyjęty lub też odrzucony. Od strony osoby, która stoi na czele spółki. Jest to równoznaczne również z odpływem kadry medycznej, która w danym niestabilnym miejscu nie chce pracować, ponieważ wszyscy z lekarzy, którzy obecnie pracują w naszych jednostkach, nieustannie mają propozycje stawki za pracy w innych podmiotach za dużo wyższe kwoty. Są bombardowani telefonami i mają takie propozycje. Jeżeli chodzi o tą sytuację, która była na oddziale, również było spowodowane to tym, że nie mogliśmy zapewnić w dłuższym okresie czasu zapewnienia, zabezpieczenia oddziału przez neonatologów. Rozmowy toczyły się bardzo długo i niestety w wyniku tych rozmów jedna tylko z pań lekarek zgodziła się na przyjście, ale to już w momencie, kiedy była sytuacja, gdzie nie mogliśmy zabezpieczyć od strony ginekologów oddziału. Jeżeli chodzi o to, Sytuacja wyglądała, tej spontaniczności nie miała miejsca, o której Pani mówi, bo kilkukrotnie było składane lub też wycofywane informacja o zawieszeniu pracy oddziałów i ona była spowodowana tym, że negocjacje z lekarzami trwały zarówno, były toczone przez zarząd, jak i w pierwotnym okresie, który był około 2 miesięcy, czyli nie było to nic spontanicznego i nieoczekiwanego dla nikogo, ani dla pracowników, ani dla udziałowców, ani dla Rady Nadzorczej, ponieważ wszyscy mieli informacje o tej sytuacji. I zaskakuje mnie opinia pani radnej na temat jakiejkolwiek możliwości zaskoczenia taką sprawą, ponieważ sytuacja była również naświetlana nie z naszej, z tego co śledziłem media, we wszystkich mediach, zarówno w gminie Brzew Dolny, w gminie Wołów i była również komentowana przez wszystkich pracowników. Na tą sytuację nie złożyły się tylko problemy kadrowe, ale również problemy z stabilnością sytuacji finansowej spółki, ponieważ nie można pominąć jednej sprawy i zarząd w tym momencie podejmował liczne kroki, między innymi prawie cotygodniowe, co dwutygodniowe zgromadzenia wspólników w trybie nadzwyczajnym 100% kapitału z pełną informacją na temat sytuacji finansowej, na temat roszczeń grup lekarskich, na temat roszczeń pozostałych grup zawodowych, ponieważ sytuacja, w której toczyły się wszystkie te rozmowy, była również sytuacją, w której toczył się ogólnopolski strajk fizjoterapeutów i techników RPG i roszczenia, jeśli chodzi o pozostałe grupy zawodowe, były dużo, dużo szersze, a my w obecnej sytuacji, która się toczyła, mieliśmy problem z utrzymaniem płynności finansowej. Również w tym okresie pragnę nadmienić, że to był okres, kiedy byliśmy zmuszeni wypłacać wynagrodzenia w dwóch transzach w przypadku kontraktów lekarskich. Niestety specyfika kontraktów lekarskich jest taka, że przy jakimkolwiek opóźnieniu od razu pojawia się zagrożenie odejścia tych grup zawodowych. Nie jest to taki przypadek, który ma miejsce w przypadku pracowników, gdzie pójdziemy, poprosimy ich o pewnego rodzaju zwłokę, poinformujemy o tym, że opóźnienie będzie kilkudniowe. Tutaj od razu pojawiają się telefony i zagrożenie tego, że tracimy każdego ze specjalistów. Sytuacja była załagodzona, jeśli chodzi o to, ale w każdym okresie Zbieraliśmy w ogóle w pierwszej kolejności pieniądze na wypłaty i nie było to proste. Ta sytuacja była przekazywana wszystkim wspólnikom, jak i również Radzie Nadzorczej. Zwoływanie w trybie tak nadzwyczajnym zgromadzeń wspólników miało na celu między innymi przedstawienie tej sytuacji, przedstawienie, i było to wielokrotnie przedstawiane, że sytuacja, która jest i otoczka, która medialna między innymi, która się toczy, nie sprzyja ściągnięciu do nas do pracy kogokolwiek, wręcz powodowała jeszcze większą chęć odejścia od nas pracowników, co było spowodowane w sposób naturalny tymi rzeczami, o których Pani mówi, w sposób ludzki. Nikt nie traktuje podmiotu, który ma problemy z płynnością finansową, jako wiarygodnego podmiotu pracy. Niestety do dnia dzisiejszego mamy ten sam problem, który mieliśmy w tamtym okresie, czyli z płynnością finansową. Jednakże częste tłumaczenie wspólnikom, jak i pracownikom naszej sytuacji spowodowało to, że została dostrzeżona nasza trudna sytuacja i dzięki temu uzyskaliśmy 3 pożyczki od naszych wspólników, które umożliwiły brak eskalacji problemu utraty płynności finansowej, jak i zawinianie sytuacji, w której utracimy możliwość funkcjonowania wszystkich jednostek. Pragnę nadmienić również, że realizując kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia, oczywiście nie jestem zwolniony od tego, żeby w sposób ludzki podchodzić do ludzi i tak też zostało zrobione. Były spotkania z pracownikami, w których tłumaczyliśmy naszą sytuację. Pracownicy już wcześniej byli informowani o tym, na ile jest ona poważna i jakie poszczególne kroki niesie. Zawieszenie oddziałów to jest, Pani Radna, niestety zawieszenie oddziałów, a nie ich likwidacja. Zwolnienie pracowników przy zawieszeniu oddziałów naraża nas również, narażało w tamtym okresie również na konkretne konsekwencje prawne wynikające z umów, które mamy zawarte z Narodowym Funduszem Zdrowia, ponieważ umowa, w ramach której działa oddział ginekologiczno-położniczy, jest to umowa Całego koszyka świadczeń i jeżeli jednostronnie zerwie się jej warunki, są określone kary umowne, na które fundusz może nakładać w tej sytuacji. Również są określone terminy, w których jesteśmy zobowiązani na zgłoszenie takich rzeczy do funduszu. I z tego obowiązku, o tym obowiązku również byli informowani wspólnicy, jak i również podczas rozmów było to tłumaczone całemu personelowi. I w związku z tym, że byliśmy zobligowani do tego, żeby zabezpieczyć bezpieczne funkcjonowanie naszych pacjentek, jeżeli Pani wie o jakichś próbach szantażu, innych rzeczach, to warto o tym powiadomić określone jednostki, jak również ja chętnie też bym się dowiedział, który z lekarzy takich szantaży dokonywał, bo to trzeba wyjaśnić takie rzeczy, tego nie można zostawiać bez żadnych konsekwencji prawnych, czy też które wynikają z naszych umów, które są z lekarzami. Jednakże trzeba również mieć na uwadze to, że jeżeli być może Pani by się podjęła w sposób ludzki zabezpieczenia takich pacjentek w momencie, kiedy nie ma Pani zabezpieczonego personelu. Ja niestety, będąc osobą poważną i odpowiadającą za całą jednostkę, nie mogę się tego podjąć, ponieważ w momencie jakiegokolwiek zagrożenia zdrowia i życia odpowiadałbym karnie z tego tytułu i tutaj kwestie interesów poszczególnych grup pracowniczych trzeba oddzielić tak naprawdę od tego, do czego jesteśmy zobowiązani. Po pierwsze, jeśli chodzi o umowy, po drugie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszych pacjentów, bo to jest w tym momencie najważniejsze, ich komfort. Ja nie wyobrażam sobie w momencie, kiedy nie mam zabezpieczonej kadry medycznej, lekarskiej, przyjmować pacjentów na oddział i ryzykować ich zdrowiem i życiem. Takiej opcji nie dopuszczam i w przypadku jakiejkolwiek zagrożenia braku zabezpieczenia kadry medycznej, lekarskiej, pomimo różnych nacisków, które być może będą i są, to na pewno nie jestem osobą, która będzie zarządzać tą firmą i takim naciskom będzie się poddawała. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie miejsc pracy osób, o których Pani mówi, zostały one rozlokowane w różnych miejscach, którymi dysponujemy ze względu na rozległą strukturę naszej spółki i one są oparte nie na jakimś widzimisię tego, gdzie ktoś chce kogoś w danym miejscu osadzić, tak jak było to jeszcze przedstawiane przez poszczególne osoby. Ja rozumiem, że to było w emocjach i nie mam w żaden sposób za złe tym osobom, że kierowały się też takim kluczem oceniania innych, ale biorąc pod uwagę wszystkie fakty, to Ulokowaliśmy wszystkie osoby i zostały im przyznane miejsca w oparciu o ich kwalifikacje i to, w jaki sposób bezpieczny dla pacjenta i bezpieczny dla spółki możemy zagospodarować te osoby, jeśli chodzi o ich pracę. Pragnę nadmienić, że interes poszczególnych grup zawodowych, ja nie rozmawiam tylko z jedną grupą w postaci położnych, ale pełniąc swoje obowiązki odwiedzam wszystkich, zarówno jeśli chodzi o pracowników przychodni, pracowników poszczególnych oddziałów, również w sposób, o którym Pani mówiła zresztą, ludzki, podstawowy, jest to przez nich traktowane w sposób niesprawiedliwy, że dana grupa zawodowa mogłaby być skoro są miejsca, gdzie rzeczywiście mogą pracować i mamy te miejsca i mamy takie potrzeby, która mogłaby być na przysłowiowym postojowym, chociaż mamy gdzie je zagospodarować i pomimo, że inne osoby zgodziły się na pracę i pobieranie swojego wynagrodzenia za pracę, to mieć to wynagrodzenie za to, że po prostu są na postojowym. Także tutaj ja pragnę poprosić też o to, żeby całościowo patrzeć na zarówno naszą jednostkę, jak i wszystkie osoby pracujące, jak i też to, jakie są roszczenia poszczególnych grup zawodowych. Ja pragnę nadmienić, że są u nas osoby, które są również po studiach wyższych, również za swoje prywatne pieniądze opłacały liczne szkolenia, są to między innymi fizjoterapeuci, między innymi laboranci, technicy RTG, którzy przez wiele lat się kształcili, a niewiele więcej na chwilę obecną zarabiają od służb technicznych, które u nas pracują i pomimo swojego wyższego wykształcenia, pomimo licznych kwalifikacji i umiejętności, zarabiają pieniądze, które dla nich, według ich opinii, są kwotami wybłażającymi za ich włożoną pracę i trud, tym bardziej, że mamy wymierne efekty w postaci opinii pacjentów, podziękowań pacjentów i konkretnych przypadków wychodzenia pacjentów z niepełnosprawności lub też poprawy ich jakości życia na skutek pracy tych osób. Także moim zadaniem nie jest tylko kierowanie się emocjami i jednostronnym interesem jednej grupy zawodowej, ale uczciwe podejście do wszystkich pracowników gwarantuje tylko to, że ci pracownicy pomimo skomplikowanej siatki wynagrodzeń, która jest spowodowana w głównej mierze tym, że procedury u nas są niedoszacowane i kwoty, które możemy płacić pracownikom, są na takim poziomie, Tylko gwarantują ciągłość działalności. Jeżeli w sposób nieprzemyślany, w sposób emocjonalny podchodziłbym do tego typu rzeczy i nie brał pod uwagę ciągłości funkcjonowania wszystkich oddziałów, to w obecnej sytuacji, kiedy była podejmowana między innymi decyzja o zawieszeniu oddziału, było zagrożenie również zawieszenia funkcjonowania oddziału rehabilitacyjnego. Dziękuję. I oddziału wewnętrznego. Także pragnę też poprosić o całościowe podejście do sprawy i nie brania pod uwagę opinii, podkreślam opinii, nie opierającej się na faktach, ponieważ tak jak Pani też wspomniała, za każdym pacjentem i każdym noworodkiem według Twojej opinii idą konkretne środki finansowe. Jak widzimy po wynikach zawieszenia oddziału, podkreślam zawieszenia, nie zamknięcia oddziału, nie ma to pokrycia w faktach. Dziękuję.